Dobra, cicho. Siemanko, z strony Hodowcy Drobiu, kolejny odcinek. Dzisiaj otwieranie ptaszków. Zaraz wam pokażemy kwokę, która zeszła z jajek. Nie no, jeszcze nie wiemy, <laughs> ale tak sobie żartujemy.
Ty żartuję, nie?
Najpierw jesteśmy u niosek, jak zawsze.
Teraz jest godzina chyba 10. Jeszcze nie, ale prawie, ale już jest 8 jajek, albo 9, bo ta kura zeszła, to może już zniosła też. Ale widzicie, już fabryka jest na środku. Ja tak łażą, nie wiedzą, co chcą zrobić.
Ale 8 czy 9 już jest?
8.
No to 8 jajeczek mamy, jest godzina 10. Nasze kurki, no od kilku dni mamy około 20 codziennie, gdzieś tam 22, 21.
No raz było 20, znaczy no były 24, tylko zjadły dwa jajka.
Znaczy zjadły, no pewnie zbiły jakoś.
Znaczy je zjadły, tylko po prostu tak zbiły, ale...
No, tylko że jakoś tam, no, ale...
Ale wczoraj na szczęście nic nie było zjedzone.
No bo teraz jak już przychodzimy tutaj o 15, to im zbieramy jajko, bo one coś tam później...
Bo no widzicie, też tak łażą, co po prostu może też zeptają.
Bo one coś tak, bo wczoraj miały ładne jajka, czyściutkie i wszystko, więc nie było pozbijanych.
Nie było też pokopane, bo często to lochmany tak kopią w tych gniazdach.
No, ale no one często tu przychodzą, kopią i pewnie gdzieś, gdzie jest ta miękciejsza ta skorupka, to jest pozbijane są te jajka.
A teraz patrzyliśmy, to lochmanów jak tak się patrzyło, to raczej już większość znosi niż... Jeśli jak policzyliśmy, to mówię, no z 9 na pewno się nie niesie.
No bo teraz mamy codziennie te około 20 jajek, to tak z 10 mamy tych lochmanowskich.
No. No nawet jak codziennie tak jest po 6-7, to i tak jest dziennie, to codziennie ta sama nie znosi, więc...
A ten... No a zwłaszcza, że one od niedawna noszą, więc pewnie nie ma tego jajka co 2 dni, tylko mi się wydaje, że bardziej jest tak czasami co 2, czasami co 3 te jajko. No bo ostatnio sprzedawaliśmy 20 jajek, no to lochmanowych mieliśmy chyba 11.
A widać, że lochmany są mniejsze od naszych tych ros, bo z tymi grzebieniami nawet dużymi, więc widać, że lochmany są mniejsze ogólnie.
Więc... Ale teraz będziemy sobie, na przykład następne będziemy nioski kupować, to będziemy jeszcze inną rasę sobie tutaj brać i będziemy...
No bo tu i tak lęgów nie będziemy robić z tych, bo to jeden kogut, no to nie będą, znaczy na jakieś sobie nie będą zależone, no ale tutaj jakaś kura osiągnie, to po prostu damy od babci jajka i po prostu jak będą jakieś nielokowane, to będziemy brać sobie.
No.
A jak będą lokowane, to nie, bo tutaj później się znaczy no zobaczymy jeszcze tą jedną naszą, co mamy u braku, to weźmiemy, zobaczymy jak będą, jak która jeszcze podrośnie, jak będą jak tak zdziobać z tych piór, no to po prostu damy babci i... Bo to jest babci niaska, no ale myślę, że nam kazała ją wziąć, no to...
Co ją wzięliśmy? No dobra, to chyba uniosek wszystko, co chcieliśmy pokazać, już zostało pokazane, więc lecimy do naszych kurek ozdobnych.
Dobra, jesteśmy u Siwek. Siwek jest wietrz. Wow! <laughs> Ale wyrąbałem drzwi. Ten, dzisiaj u mnie pokazuje w pogodzie, że padać, Grzegorza nie wiem, to otworzymy, ale mam nadzieję, że nie będzie padać, bo później się nią nie chce zamykać, a jak będzie padać, to zamkniemy. Jajko sztuczne.
No to będziemy z tych silek jeszcze te dwa koguty będziemy musieli sprzedać, a zapomniałem tych zrobić sobie nowe zdjęcia na OLX, ale tam się zrobił zaraz.
A też ten.
Bo temu też by było można nowe zrobić.
No. Bo tam jeszcze w śniegu, <laughs> jak był.
No.
A się za bardzo się zmienił, tylko że jedynie mówię, no.
To się zrobi. Znaczy on trochę ładniejszy się zrobił.
I grzebień lepiej widać, tak chyba. Coś jeszcze mówię. A zaraz zobaczymy też, czy kwoka siedzi, zobaczcie zarazem z nami, bo też jeszcze tam nie byliśmy.
No.
Ale pewnie pójdziemy do Pawy i do kaczek zaraz. Miejmy nadzieję, a się wiadomo, może chodzić po prostu, bo często nas kwoki na początku chodzą i później dopiero ten.
No byle żeby jajka nie były zakopane i nie były nasrane.
Wiosna. A bracia się, a nie, to nie są bracia. Bo jeden był młodszy, jeden starszy. Ale raczej ten wygrał, tylko że po prostu ten kogut przed tamten i się uciekł. Bo ten go tam, znaczy on go nie, czasami pogoni, ale jak deptać coś, to nie zgania go, więc...
On depta przed chwilą jedwabistą sileczkę rudą.
On tylko deptał jedwabistą, a ten tylko deptał satynową. A tych ja jeszcze nie deptają, więc albo...
Ciekawe co nam ten... Że najpierw trzeba zobaczyć, czy ta kwoka siedzi. No mam nadzieję, że tak, bo jestem ciekawy lęgu.
A też, to też jest roczna, ale na razie nie znosi, więc tam, nie wiem, tam chce jeszcze przerwać coś, ta też, ta chyba też niedługo powinna zacząć.
No to już też niedługo powinna, bo ona tam była... Szkoda, że tam ta młodsza zdechła, ale ona coś tak... Ona coś tam przez te zimno, coś tam ją trafiło. Mało wody.
To na szczęście jest.
No dobra.
<laughs>
To my pójdziemy już do Pawi i do Feniksów, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, jesteśmy u Pawi i Feniks. Oh my god, pierwsza, <laughs> druga. Teraz też już Paw i kurka Feniks nie dostają już lekarstwa, bo już się skończyło im, a już nie trzeba im dawać, no tylko kogut dostaje i pawica jeszcze.
No bo już zniknęły objawy Pawiowi i kurce, więc to co nam zostało, to wolimy rozporządzić na koguta Feniks i pawicę, chociaż kogut Feniks już też widać, że jest już tak jak praktycznie jak wcześniej, bo już widać po grzebieniu czerwonym, bo nie wiem, czy było widać na tym poprzednim odcinku, już możliwe, że nie, on mu się taka mocno, taka pod czarny kolor mu się robił końcówka grzebienia, a już jest ładny czerwony.
No, no jak było. Grzebień czerwony. I je wszystko. No ale nie no, widać.
No widać, że pawica tam jeszcze coś tam, tak lekko tam jeszcze coś tam tym gardełkiem.
No może że to są te robaki, bo zobaczymy dzisiaj. No bo tak, no nie psika już ani nic, więc tak tylko robi tę buzią, więc nie wiadomo, czy to nie są te robaki.
No. No zaraz dostanę odrobaczenie, bo zapomnieliśmy już rozrobić w domu, więc
No. No tylko to tworzymy wszystkie kury i
po odcinku im to damy. Bo tam już im poidło wynieśliśmy, dlatego żeby nie piły, żeby to odrobaczenie nam wypiły.
nie wpiły tego.
Bo to będą dawać codziennie tam. Będziemy chyba dawać rano tylko, bo mogliśmy dawać dwa razy dziennie, ale będziemy chyba dawać rano. A po południu dostaną
No bo one muszą to wypić przez 12 godzin.
No, a po południu. Ale chyba chciał piać, więc będzie lepiej z nim. <laughs> Bo chciał zapiać, tylko ten zaczął piać, bo one tak. Jak kogut piją, to często jak jeden zapije, to ten już tyle chwilę nie pije. O. No, widać, że jeszcze by tak ten, ale on już dawno nie pił, chyba z 3 dni, więc może coś przez to.
Bo przez 12 godzin mają to wypić, więc im będziemy dawać tego mało. No i one mają to dostawać tam przez 7 dni, więc one dostaną po prostu rano te pół mililitra, jak wypiją, no to wtedy na przykład im wlejemy na przykład trochę samej wody, jak to wypiją, ale bo to przez 12 godzin to odrobaczenie mają wypić.
Też tak, to dzisiaj mogą być walki, <laughs> jak to zrobisz. Nie, no, już drugi raz już ładnie zapił. Pierwszy raz nieudany.
Sprawdzimy, czy nie ma jajeczek. Tutaj nie ma. Tam też nie ma. Więc na razie nie ma. Znaczy no jak teraz nie ma, to później pewnie już jedynie od Brahmy.
No. A ten. A też coś miałem mówić.
Nie wiem, czy nie pójdziemy na chwilę do woliery, bo tu może być nas słabo słychać przez ten wiatr.
No. Też jutro będziemy sprzątać u tych bratów i u Pawła, tak jak mówiliśmy. Damy tą dezynfekcję, tą nową. To jest taka, jeszcze tak nie wiem, to zawsze po troszkę. Trzeba będzie płynna. Dzisiaj nie wiem opalać coś tam, ale bardziej wygląda jak idzie bokiem niż u nas, więc oby.
No miało iść bokiem niby, więc zobaczymy.
Dobrze było, bo jeszcze pochodnie z bokiem ciepło jest. No dzisiaj miał być w miarę chłodno, ale to
A to jak będziemy też robić tą wolierę, co chcemy do papug robić, no tylko przez tą chorobę tak nam się trochę terminarz przesunął z tą wolierą.
no teraz święta, to też już przed świętami będziemy robić.
Bo mieliśmy jakoś zaczynać na kwiecień, no ale trochę poszło na te lekarstwa, więc trochę poszło na lekarstwa, więc trochę tam się przesunie ta data zaczęcia pewnie, bo mówię, trochę wydaliśmy pieniążków na lekarstwa, teraz te feniksy też tutaj będziemy sprowadzać, więc no to pewnie na pewno zrobimy, no tylko teraz jest ciężko się określić kiedy.
A to już te leki pomogły, bo widać od razu po wszystkich, że już są lepsze.
No.
Mówię, no Pawice też widać, że jest lepsze, tylko po prostu mówię, bo ona się tak buzią robi.
No. No bo jakby wy możecie widzieć, że ona jest trochę słabsza, tylko że wy nie widzieliście, jaki ona miała stan w trakcie tej choroby.
No. Albo na przykład, albo ten kogucik na przykład.
Te jej najtrudniejsze dni wy nie widzieliście praktycznie nic, bo my wtedy mieliśmy tą chwilę przerwy, bo no nie było odcinków, no bo jednak dla nas ważniejsze było, żeby wyzdrowiały nam te ptaszki i na tym się bardziej skupiliśmy niż nagrywanie odcinków. Więc tu możecie <laughs> nam wybaczyć, ale no nie było tych odcinków, no bo
A też ten kogucik, też ja nie wiem, czy to widzieliście, ale na przykład jeszcze kilka dni temu miał, normalnie tam mówię, takie to jakby pianę w buzi, wszystko tak dychał, cieszę, że już będzie po nim, ale dzisiaj już jest, dzisiaj pieje wszystko.
no miał takie dwa dni chyba cięższe, takie, że tam było widać po nim. Po niej <laughs> też widać, bo cały czas go dziobie tam po jednym miejscu.
I lekko dziób chcieliśmy, ale nic nie dało, widzicie.
No. Będzie trzeba jej coś tam, nie wiem, no albo jakiś serek czy coś.
Jakieś mięso dać. <laughs> No i jak będzie mięso, to i damy, tylko rzadko, bo tam babcia często daje kotom albo psom, to nie ma jak wziąć.
Dobra, to my już pójdziemy do kochinków i do szabo, bo <laughs> jestem ciekawy tej kwoki,
Serki. Ja też czy wreszcie siedzi.
więc widzimy się za chwilę. Dobra, więc jesteśmy już tutaj u szabotków. Kwoka siedzi.
Właśnie przyszliśmy do Szabo, bo chcieliśmy zobaczyć właśnie, czy chodzi, czy siedzi.
A tu możemy wam powiedzieć, że chyba was pach nie lubi.
A to się... <laughs> No.
<laughs> Bo tylko wyszliśmy i się rozłożył. Tam będzie widać przez szybę. Nigdy nie chcę, jak nagrywam odcinek przy was. Weźmiemy. Zrzucimy. Niech idzie.
To zaraz, jak puści się ciepło, aż najwyżej. Znaczy siedziała trochę, siedzi cały czas, ale... <laughs> Mam to tak zawsze.
No kowana. Nie wiem, czy zniosła jajeczko, czy po prostu poszła. Chyba zniosła, bo jest jedno. A to czarna.
A nie wiem, czy ona nie zjadła, bo ona tak miała dupę w tym.
A, to może czarna, a tamta po prostu uciekła. No tu jedno chłodne.
Czy właśnie pierwszy dzień, więc też możemy mieć wszystkich ciepłych. Ciepłe?
No te po narożnikach ma. Znaczy nie wiem, czy ja mam zimną rękę po prostu, czy to takie wszystkie mi.
Sprawdzę.
No te są ciepłe tutaj na pewno. No te są ciepłe. To nie wiem, zobacz to.
Takie letnie.
No, bo te po narożnikach tu i te.
No takie są akurat, nie są takie, są...
To jest ciepłe. No i te dwa jeszcze.
Tu jest zimne, ale tu jest takie cieplejsze. Jest tak bokiem mogę siedzieć.
No to chyba też tak jest.
Bo reszta jest ciepła.
No ale jak chcieli, to w miarę odkryte zostawimy to jeszcze. No w sobotę będziemy prześwietlać, to... Bo to jest takie narażenie.
To tam może jej coś odpadnie, no to będzie miała łatwiej.
No to też jest, no bo dopiero miesiąc jajka, zawsze mi się tak wydaje, że ona za wcześnie zaczęła znosić jajka.
O, <laughs> spadła. No ale zobaczymy, no. No bo nam, jakby to powiedzieć, no taka młoda mamuśka to będzie. Jak zniesie oczywiście.
To jest jajko, to nie jest nakrapiane chyba.
Nie wiem, no bo ona była za odchowalnikiem.
Bo wczoraj nie było co na pewno. Ale wątpię takie duże. A tym bardziej na grzebienia takiego jeszcze nie może to widać.
Też mi się nie wydaje, żeby takie duże ta zniosła.
Bo ona będzie na krótkich nóżkach, bo widać. Więc fajnie, bo mamy taką pierwszą na grzebieniu na krótkich nóżkach takich.
No. I jeszcze nakrapioną.
Bo widzicie, nawet i nóg nie widać, znaczy no widać jakby tam lekko, ale...
No i łazi jak galejza.
No.
<laughs>
I ten, no ale jajek jeszcze tak mi się wydaje, że trochę, jeszcze trochę ma.
Zobaczcie, cały czas się rozkuda.
Słabo widać, ale... Tutaj dwa koty już nas oblężyły. Tutaj chyba jajeczek nie ma, ale zakopane jest, więc nie wiem, może już są. Ale nie widać, zaraz zobacz. Tutaj na razie nic nie kwoczy, ale też już codziennie 2-3 jajka, więc tutaj też jakoś tam może z 5-6 kurek znosi już.
A to by było fajnie, jakby była kwoka, bo kochiny dużo jajek zakryją.
No, a takie brachmy dostaną albo kaczki.
No. No bo kaczki byśmy już chcieli wylęgnąć sobie jakieś.
Ta pani fajnie lęgła nasze kaczki, bo najwięcej chyba jeszcze raz miała chyba z 10. Albo prawie 10 chyba tam, kojarzy mi się, że...
No bo kaczki nam zawsze się nam sprzedają szybko.
No, i zawsze żyją, nie zdychają.
No. A z kurczaczkami jest różnie, no. No. Często jak są koguty, to już jest ciężko posprzedawać.
No. A kaczki w miarę szybko schodzą. Nawet jak bez tych wysyłek. Bo my właśnie często mamy kaczki aż jak już miały sezon, bo to jest lato raczej, albo już końcówka, no ale jeszcze akurat wysyłek nie ma zawsze. Tej.
No bo kury najczęściej tak na jesień schodzą.
No. No bo tak to sobie ten sezon lęgowy się zaczyna, albo kończy. To na nowy sezon.
Bo już jest po sezonie lęgowym, no to wtedy ludzie wymieniają tą krew i w ogóle, więc wtedy da się coś tam posprzedawać. A tak to, no ta zima też jeszcze schodzą, ale później już mi się wydaje, że wiosna to już będzie teraz ciężko posprzedawać te. Jedynie coś tam jakby padło komuś <laughs> czy coś, to jedynie tak. A my już skończymy ten odcineczek, więc dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!